Cześć, mam na imię Mariusz. Yy, chciałbym dla Was stworzyć kanał o tym, co robię po prostu na, na, na tej naszej budowie. A budowa będzie dotyczyła, no może nie budowa, bo budowa już, domek już jest zbudowany, zaraz Wam pokażę, co tutaj już jest. Yy, będzie dotyczyło po prostu tego, co, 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 co w środku po prostu. Nie ma, ma, mamy gołe ściany, nie mamy jeszcze instalacji. Chociaż chciałbym elektrykę zrobić sam. Po części instalację wodno-kanalizacyjną też, też wykonać samemu. Nie wiem, jak będzie dalej, jak mi siły starczy. To może coś jeszcze tutaj zrobię, na przykład wykończenie w środku. Nie wiem, czy tynki się porywać samemu. Tutaj kolega mnie bardzo namawia, bo to są wiadomo oszczędności, ale nie wszystko da się zrobić własnymi siłami. Przełączę Wam teraz tutaj kamerkę, zobaczycie, jak wygląda dom. Ogólnie domek wygląda w ten sposób. To jest yy, elewacja zachodnia. Orientacja domu jest wschód-zachód. No, czy to jest dobrze, czy nie, no czas pokaże. Nie myślałem o fotowoltaice, ale na działce mamy dość duży teren, bo to jest dwadzieścia cztery metry szerokości. Jak tutaj widać, o, tutaj mamy ogrodzenie z jednej strony, ogrodzenie z drugiej strony. Z tyłu mamy dość pokaźny plac, ale to może pokażę Wam za chwilę. Teraz może przejdziemy do środka i się okaże, co tu jest. Oprowadzę Was trochę po domu. Oho. Zaczniemy od przedpokoju. Przedpokój jest dość duży. Duży, nieduży. Tak naprawdę, bo tak myśleliśmy, żeby zmieścić tu kawałek szafki. Tutaj kawałek kanapy, żeby można było sobie ładnie usiąść i założyć buty, czy cokolwiek. Tutaj może lustro. To się okaże. Teraz przejdziemy sobie do korytarza. Tutaj jesteśmy teraz na środku pokoju. To jest taki spory korytarzyk. Nawet nie myślałem, że taki będzie. Razem z małżonką, jak sobie planowaliśmy, to na planach wyglądało to troszkę inaczej. Teraz wygląda też trochę inaczej, ale w sumie jesteśmy zadowoleni. Z korytarza od razu po lewej stronie wyszedł taki pokoik, całkiem spory. I będzie to na prawdopodobnie nasze <laughs> pierwsze pomieszczenie, które wykończymy, bo żeby móc gdzieś mieszkać, to naprawdę chcielibyśmy po prostu już wykończyć tylko ten pokój, a co będzie dalej? No zobaczymy. No, mam, miejmy nadzieję, że po prostu uda się to jakoś ogarnąć tą budowę. Strop mamy monolityczny.
I już, tutaj pod, scho- pod schodami, od razu przy wejściu znajdują się schody. Jestem tutaj po, przy wyjściu z przedpokoju. Mamy tutaj taki mały, mały pokoik. O, może uda się go troszkę nakręcić. Jego przeznaczenie jeszcze nie jest nam tak do końca znane. Yy, na początku miało być to pomieszczenie na szczotki i na jakieś tam rupiecie po prostu, które chcielibyśmy schować za drzwiami, ale teraz przychodzi nam do głowy, że mogłaby tu stać pralka, suszarka, no i te graty, które właśnie przed chwilą <laughs> mówiłem, ale czy tak będzie? Nie wiadomo. Teraz tutaj mamy łazienkę. Dolna łazienka, całkiem spora. Też tutaj można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj mamy już przyłącza. Oczywiście strop monolityczny. Nie wiem, czy to ogarnie mój obiektyw. Chciałbym oczywiście, ale nie. Nie ogarnie. Co tu ma być? Tutaj ma być... Yy... Ma być prysznic. Tutaj ma być prysznic. Z tej strony. Tutaj ma być toaleta. I po tej stronie będą szafki. No, szafeczka, umywaleczka, lustro. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze też tak naprawdę nie wiemy, bo mamy taką wizualizację, ale tylko, tylko w głowie. Teraz przejdźmy może do salonu. Salon mamy ogromny, bo to jest pięć metrów na sześć, na siedem. Nie potrafię <laughs> teraz powiedzieć. Gdzieś tutaj mam plany, ale czy to są plany dołu? Też nie wiem. Nie, to mam strych tutaj. Ale salon jest duży. Zamontowaliśmy sobie tutaj H S A. Oczywiście H S jeszcze do nas nie dotarł, chociaż był u nas w styczniu, ale teraz yy, złożyliśmy reklamację, no i coś tam trzeba było poprawić po prostu i, i, i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Tu mamy dużego fiksa. Fiks ma metr osiemdziesiąt? Metr osiemdziesiąt bodajże. Nie chcę was skłamać, ale, ale przy następnym filmowaniu po prostu powiem wam, co tutaj jest. Prosto z salonu. Przechodzimy tutaj do kuchni. W kuchni jest okno narożne, bez słupka.
No, takie chcieliśmy. Jedno okno jest rozwierno uchylne, drugie jest tylko uchylne, to większe jest uchylne. I na tą chwilę jaką ma szerokość, to też Państwu nie powiem, ale postaram się <laughs> zmierzyć. Przygotuję się lepiej na następnego vloga, jeżeli będzie jakieś zainteresowanie. Tutaj mamy taki metrowy metr yy, szerokości ma, taka, taka spiżareczka. No, no wiadomo, jakieś szpargałki kuchenne po prostu na pewno, na pewno każdy chce mieć gdzieś, gdzieś sobie trzymać. Miejmy nadzieję po prostu, że, że to pomieszczenie spełni po prostu nasze oczekiwania. Na tej ścianie ściana ma metr sześćdziesiąt. Yy, ma być podobno, ma być lodówka, przedzielone słupkiem, piekarnik, mikrofalówka jakaś, coś, coś, coś w tym rodzaju. Tutaj będzie cały, cała zabudowa. Ta ściana będzie cała zabudowana, przynajmniej tutaj z tej strony. Tutaj będzie przerwa, no i z lewej strony blacik. Blacik, blacik, blacik. Kuchnia ma być tutaj gdzieś chyba w tym miejscu. Kuchnia, zmywarka, tutaj okap. Okap, tutaj z lewo zmywak. No i tutaj przedział taki, że będzie blacik. O, od tej strony tutaj, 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 tutaj szedł sobie, tutaj, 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 tutaj i mniej więcej na tej wysokości się kończył. Tutaj mają być, ma być takie, taka wysepka mała i dwa krzesła barowe. Dobrze. Jeżeli chodzi o dół, zostały nam jeszcze trzy pomieszczenia. Eee, trzy pomieszczenia. Tutaj mamy takie pomieszczenie techniczne. Bardzo małe. Troszkę jeszcze zmniejszyliśmy tak, żeby, powie-, żeby powiększyć drzwi od łazienki. Bo to też jest ważne. Żeby wszystkie drzwi były jednakowe. Nie chcieliśmy tutaj siedemdziesiątek, chcieliśmy osiemdziesiątek, przepraszam. Chcieliśmy normalne dziewięćdziesiątki. No i dlatego troszkę przesunęliśmy tą ściankę o, o piętnaście centymetrów bodajże. Tak jak, jak było w planie. Tutaj mamy małe pomieszczenie. Mam nadzieję, że będzie widać. Bateria mi się nie skończy. Małe pomieszczenie, które ma może z dwa metry kwadratowe. Będzie to pomieszczenie po prostu na, na kurtki, na ubrania, jakieś tam inne szpargałki. Tutaj być może znajdą się rozdzielacze do podłogówki, bo na dziewięćdziesiąt procent będziemy tutaj instalować podłogóweczkę w całym domu. Ostatnio dojechała nam brama. Brama bardzo fajna, jak ktoś chce, polecam. Grubość sześćdziesiąt milimetrów.
No, jeżeli chodzi o koszta, zamknęliśmy się w pięciu tysiącach razem z yy, tutaj z elektrycznym naciąganiem bramy, z napędem. Tutaj mamy garaż ogólnie. Garaż jednostanowiskowy, nie za duży, nie za mały. No, ja tego garażu za bardzo nie chciałem, ale żona się uparła, że musi mieć garaż, bo ona chce wjeżdżać samochodem. Nie chce stać w deszczu. No i garaż powstał. A razem z garażem powstała kotłownia. Jeżeli już myśleliśmy o garażu, żona pomyślała, no to automatem nam się rzuciła w oczy yy, kotłownia po prostu. No. Ogólnie ten projekt to jest sklejka projektu yy, Dom w Czerwonokrzewach i Dom w Jabłonkach. Jest to projekt indywidualny, poszliśmy do projektanta i powiedzieliśmy, że chcemy taką elewację, taką i taką. No i on coś nam tutaj wymyślił. W środku kilka pomieszczeń po prostu takich jak, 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 w tych, jak w tych domach. Tutaj mamy kotłownię. Kotłownia oryginalnie jest na, w planie przynajmniej, jest yy, na ogrzewanie na ekogroszek bądź na pelet. Co będzie, tego jeszcze nie wiemy. Wiadomo, jakie są trendy. Trendy idą w elektrykę. No, będzie pompa ciepła, nie wiemy jeszcze. Jest to strasznie droga inwestycja, nie wiemy, czy nam starczy kasy. Zostało nam jeszcze troszkę. Do tej pory budowaliśmy się za swoje, ale nie wiadomo, jeżeli chodzi o finansowanie budowy, lepiej wesprzeć, wesprzeć się kredytem. I tyle. Przejdziemy sobie teraz na wyższą kondygnację. Tutaj mamy schody. O, o, proszę bardzo. Schody betonowe. Nie ma tutaj żadnego okienka. Nie wiem, czy będziemy żałować, czy nie. Nie mamy też okna w strychu. No, pomalujemy na jasne kolory albo, albo zobaczymy. Miejmy nadzieję, że albo zainstalujemy dobre oświetlenie po prostu tutaj. Jeżeli chodzi o, o pomieszczenie na strychu, mamy tutaj trzy pokoje, łazienkę i dwa pomieszczenia gospodarcze. Jeżeli chodzi o jeden pokój, tutaj chcemy sobie zainstalować sypialnię. Jako też jeden z pierwszych pokoi, który tu prawdopodobnie będzie. Będzie to sypialka.
Sypialka, czy wyszła duża, czy nieduża? No nie wiem, musicie ocenić sami. Po prostu no, dom ma sto sześćdziesiąt dwa metry użytkowe, więc te pomieszczenia automatem będą troszkę większe niż w stumetrowym domu. Nie jest to po pięć sześć metrów kwadratowych, ale troszkę więcej. I to ma być nasza sypialka tutaj. Na razie mamy jedno dziecko, chcielibyśmy <laughs> jeszcze przynajmniej jedno. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tutaj przechodzimy teraz do, do pokoju dziecięcego. Mamy tutaj okno dachowe. Jedno okno dachowe, drugie okno metr pięćdziesiąt na metr sześćdziesiąt. Też dość duże, ale ta strona jest północna. Południowa, przepraszam. I, i myślimy, że po prostu będzie bardziej doświetlony ten, ten budynek. Tutaj oryginalnie w projekcie przy tej ściance jest szafa. Taka rozsuwana. Nie wiemy jeszcze, co będzie. Zobaczymy. Komin wentylacyjny. I to jest jedno z pomieszczeń po prostu tutaj, które są na strychu. Drugie pomieszczenie bardzo, bardzo podobne, tylko w odbiciu lustrzanym. Może troszkę bardziej fajniejsze, bo nie ma komina wentylacyjnego. Okno takie samo, metr pięćdziesiąt na metr sześćdziesiąt. Ścianka działowa. Tak to wygląda. Okno jest dachowe, jest od strony wschodniej. No, bardzo fajnie widać. Wpada przez nie dużo światła. No. Na pewno to te, te, te dwa pomieszczenia nie będą ciemne, będą raczej widne. No, miejmy nadzieję, że, że dzieciaki będą zadowolone. Tutaj, jeżeli chodzi o ten projekt, wyszedł bardzo długi korytarz. Ma chyba z sześć metrów albo i więcej, nie wiem ile. <laughs> Jeszcze musiałbym go zmierzyć dokładnie. I z korytarza przechodzimy po prostu do łazienki. Łazienka strychowa. Wygląda w ten sposób. Nie jest wcale taka duża. Tutaj ma być wanna. Tutaj zaraz właśnie pod samym oknem dachowym ma być wanna. Obok wanny ma być prysznic. O. Tutaj.
Jeszcze nie wiemy, gdzie będzie toaleta. Czy w tym miejscu. Tutaj, o. Tutaj, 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 tutaj. Mamy też rury na dole, więc możemy sobie toaletę zrobić w tym miejscu. Tutaj szafeczki, czy półeczki z umywalkami. Jakieś lustro duże. I nie wiadomo, co z tym kątem, ale być może tutaj będzie toaleta w tym rogu. <laughs> Też jeszcze nie wiemy. No jest kilka zagadek, które po prostu trzeba sobie przemyśleć. Projekt ten ma jeszcze dwa pokoiki. Zacznę może od tego. Tutaj pomieszczenie, które nazywa się garderoba. Jest to całkiem spore pomieszczenie. No i w tej garderobie myśleliśmy sobie tak, po prostu tutaj zrobić jakąś szafę. Nie wiem, czy tutaj uda mi się to ująć tak, jak mniej więcej to wygląda, ale powiedzmy, że w ten sposób. O, tutaj ma być szafa. Szafa, szafa, szafa. Tutaj miały być pod tą ścianą, tak wstępnie planowaliśmy sobie półeczki po prostu na, na całej tutaj długości. Ale czy tak wyjdzie, nie wiadomo. Jeżeli chodzi o garderobę, to w projekcie wstępnie tutaj była pralka i suszarka. Pralka, suszarka, nie wiem, czy jedno na drugim, czy, czy obok. Nie wiem, tu się jeszcze zastanawiamy właśnie, czy to, czy, czy, czy ma tak być po prostu, czy zostawiamy, czy, czy tylko zostawiamy to ewentualnie jako powierzchnię tylko i wyłącznie garderobianą. A na dole po prostu zrobimy sobie pralnię pod schodami. Ewentualnie <laughs> koło garażu, jeżeli zrobimy ogrzewanie na prąd, no to wtedy wiadomo, że na pompę ciepła, to wiadomo, że tam będzie pomieszczenie, które będzie mogło służyć za, za pralnię. Następne pomieszczenie. Przeznaczenie tego pomieszczenia to jest typowo biurowe. Moja żona jest nauczycielką, <laughs> więc yy, naprawdę ma sporo papierów. I takie jedno pomieszczenie typowo pod, yy, no pod, pod swoje szpargałki, po prostu komputer, biurko, chwilę spokoju. Wydaje nam się, że tu byłoby idealne. Na tej ścianie chcielibyśmy zrobić jakieś, jakieś półeczki, ewentualnie coś zamknięte, drukarka. Tutaj będzie komputerek koło samego okna, tak żeby miała trochę więcej światła. No i zobaczymy, co tutaj dalej wyjdzie. No i z tego projektu po prostu, z dwóch projektów stworzyliśmy jeden, jeden duży dom, sto sześćdziesiąt dwa metry kwadratowe powierzchni użytkowej. No nie, dla jednych może być to dużo, dla jednych mało. Nie wiem, jak to wyjdzie w, w użytkowaniu tego domu. Znając życie, będziemy użytkować jedno bądź dwa pomieszczenia.
A najwięcej czasu spędzać w salonie, no bo to wiadomo, że to tak jest. I tyle. No to na, na dzisiejszy odcinek chyba to wszystko. Postaram Wam się jeszcze z, nakręcić elewację z, z zewnątrz, jeżeli tylko wystarczy mi baterii, bo już widzę, że na czerwono mi się lampeczka pali. Tutaj mamy jeszcze bardzo ładny widok z okna, jeżeli, <laughs> jeżeli będzie widać cokolwiek. O, zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy taki plac. O. Jest to tysiąc sześćset metrów kwadratowych, jeżeli chodzi o samą działkę. Obok mamy ogródki działkowe, więc tak się troszkę wpasowaliśmy z tym domem. No, miejmy nadzieję, że będziemy mieli fajnych sąsiadów. No to dzięki, pozdrawiam, hej. Tutaj mamy elewację wschodnią. Mamy też spory taras i duży spadek, jest to około metra, metra dwudziestu, więc będziemy tutaj zro- musieli zrobić kilka schodków. No, miejmy nadzieję, że, że damy radę się wyrobić finansowo, jeżeli chodzi o tą inwestycję. Zobaczymy jak dalej. Jeżeli nie, to będziemy dłubać sobie dalej, już ze swoich funduszy. No, musicie nam kibicować. Trzymajcie za nas kciuki. Pozdrawiam, cześć. A, jeszcze pokażę Wam tutaj od strony południa, jak wygląda elewacja. O, w ten sposób. Tam jest duży fiks i okienko narożne. I tarasik, w którym nic się na razie nie dzieje. Tak, wiem, muszę pościągać te taśmy. <laughs> Niestety na razie nie mam czasu. Okno narożne prezentuje się w ten sposób. Jakby ktoś chciał zobaczyć mniej więcej. No i elewacja zachodnia, łącznie z garażem. Wygląda to w ten sposób.